Cześć, tutaj vdr, witam Was w nowym odcinku Pancernej Pięści i mamy tutaj dzisiaj Hellcacika, za chwilkę zobaczycie, mam nadzieję, że bardzo fajną bitwę na tym Hellcacie. Troszkę nie było odcinków, byłem różnymi rzeczami zajęty i troszkę wakacje, wyjazdy, inne takie rzeczy, ale już wracamy z odcinkami. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy Wam się spodoba, bo troszkę ostatnio grałem i tych bitew udało mi się kilka fajnych nabić. Mamy mapkę El Haluf, jadę sobie Hellcatem, którego odkupiłem jakiś czas temu. Zobaczycie tutaj fajną miejscówkę wam pokażę. Jedna jest tutaj, gdzie przejechałem właśnie w tym momencie, natomiast tutaj z przodu jest druga jeszcze, jeszcze lepsza, natomiast jest dużo bardziej odsłonięta i naprawdę radzę tutaj jeździć tylko małymi czołgami, które mają dobry kamuflaż, bo inaczej może być problem z, z przeżywalnością w tym miejscu. Zawsze można się schować za tym kamieniem po prawej stronie, ale, ale nie, nie zawsze się to udaje, niestety, jeżeli z kilku stron do nas strzelają. Zobaczcie, mam lornetkę i udało mi się dzięki tej lornetce wyświecić tutaj już jakiś czołg. Mam również siatkę kamuflażową. Nie mam zupełnie na, na Hellcacie w tym momencie żarówki, ponieważ mam zupełnie nową załogę do tego Hellcata. Odkupiłem sobie go, ponieważ była na niego zniżka. Bardzo mi się kiedyś podobała gra Hellcatem, natomiast nie miałem żadnej załogi, żeby do niego włożyć. Wszystkie załogi są na jakichś innych czołgach amerykańskich w tym momencie, dlatego, dlatego na tego Hellcata musiałem wyszkolić od nowa załogę i dlatego nie mam tutaj, nie mam tutaj żarówki. Chyba tylko radiooperator ma trzy perki, bo został mi z jakiegoś innego czołgu po prostu, natomiast reszta to jest świeża załoga. Zacząłem strzelać do niego, ponieważ zobaczcie, mam czterysta cztery metry odległości do tego czołgu i jestem w stu procentach pewny, że mnie nie wyświeci. Stoję w krzakach, mam siatkę kamuflażową na sobie i do tego troszkę tam już, już udało mi się nabić kamuflażu na załodze. Zasięg spotowania maksymalny to jest czterysta czterdzieści pięć metrów, więc czterysta cztery metry to jest tylko czterdzieści metrów mniej. Byłem po prostu w stu procentach pewny, że nie będzie mnie w stanie wyświecić tata jedynka. Ja się stąd nie ruszam, świecę sobie. Polecam to miejsce również wszystkim skautom, którzy, które są małe i które posiadają lornetkę, ponieważ stąd można wyświecić praktycznie wszystkie czołgi przeciwnika, które znajdują się tutaj w tym miejscu na górce. Dodatkowo bardzo fajne miejsce do strzelania też. Jeżeli już jesteście pewni, że możecie strzelać, to można strzelać we wszystkich kierunkach, bo zarówno widzimy te czołgi, które są tutaj na A dwa, A trzy, jak i wszystkie czołgi, które znajdują się tutaj na górce w bazie w tym miejscu. Bardzo fajne miejsce, natomiast tak jak mówię, trzeba uważać i wiedzieć, kiedy można strzelać, a kiedy lepiej tego nie robić, bo można bardzo szybko zejść. Jeżeli się tu zaświecicie, to, to nie pożyjecie dłużej niż kilka sekund, bo wszystkie lufy zaraz się na was skierują. Będę chciał wykończyć tego Hellcata teraz. Hellcatów się boję, to są naprawdę bardzo groźne niszczyciele czołgów, świetne działa i bardzo duży kamuflaż. Tutaj mamy jeszcze Sztuka, ten Sztuk jest najlepszym graczem w drużynie przeciwnika.
Nie udało mi się go tutaj trafić. Mam jeszcze Crusadera, który się wychylił na chwilę, ale, ale ja sobie będę po prostu stał. Nie będę szarżował do przodu póki co. Hellcat bardzo fajnie sprawdza się właśnie w walce takiej na dystans. Z bliska oczywiście też można walczyć, ale objeżdżanie jest dość trudne, ponieważ ta jego lufa się bardzo, bardzo powoli obraca. Jego wieża się bardzo powoli obraca i przez to okrążanie przeciwników jest dość problematyczne. Znaczy, nie może nie samo okrążanie, ale po prostu trzymanie ich cały czas na muszce jest problematyczne, bo nie zdążymy obracać tak szybko wieżą, jak szybko będziemy jeździli dookoła danego czołgu. To jest związane chyba w ogóle z tym, że z tego co pamiętam, Hellcaty miały ręcznie obracaną wieżę, żołnierze tam sami takimi korbami kręcili i obracali tą wieżę. To miało związek z tym, że chciano zmniejszyć wagę tego pojazdu, ponieważ on był, bazował głównie właśnie na prędkości i na walce w większych grupach. Większe grupy takich Hellcatów wyjeżdżały po prostu i, i masakrowały czołgi przeciwnika. Tyle takiego rysu historycznego, przynajmniej z tego co pamiętam. Jeżeli coś tam się pomyliłem ewentualnie, to na sto procent mnie poprawi ktoś, ktoś w komentarzach, jak zwykle, jeżeli coś tam się przejęzyczę albo powiem nie tak. Wiem, że wasza wiedza jest dość duża na ten temat również, więc, więc na pewno będzie jakaś fajna dyskusja na temat Hellcatów. Wracając jednak do bitwy, widzicie, cały czas stoję tutaj w miejscu, nie wychylam się za bardzo. Udało mi się tego Crusadera zdjąć i uratować T trzydzieści cztery. Nie ruszam się stąd, ponieważ mam bardzo dobrą pozycję, natomiast atakując nie będę w stanie jej polepszyć, po prostu będę póki co starał się wykorzystywać to, co się tutaj dzieje, ponieważ ten moment już nadszedł, że trzeba ruszyć. Jadę do przodu. Tyle ile mogłem stać, tyle ile mogłem strzelać, to postałem. Już dłużej nie było sensu, ponieważ wiem, że nic więcej mi tutaj naprawdę nie wyjedzie, ewentualnie te czołgi z tej strony mogłyby wyjechać. Natomiast policzyłem sobie, jest w tym momencie sześć czołgów, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, wszystkie mamy na mapie zaznaczone mniej więcej i widzę, że tutaj przez ten przejazd będzie można się jakoś tam wbić na tyły przeciwnika, jeżeli mi się to uda. Muszę uważać na tego Hellcata. Te dwa czołgi są tutaj zajęte walką z T trzydzieści cztery, więc raczej nie będą na mnie patrzyły. Jeszcze jeden spadł, ale mamy Churchilla, który tutaj próbuje wjechać na kapa. Bardzo fajnie dla mnie od boku Churchill to jest to, o czym Hellcat marzy. Jeszcze jeden strzał i już będzie po nim. Nie powinien tutaj zdążyć dojechać. Bardzo fajne opuszczenie lufy w tym czołgu. Naprawdę polecam Hellcata. Uważam osobiście, że Hellcat jest nawet lepszym szóstym tierem niż, niż K W jeden S, bo po prostu daje więcej możliwości. K W Sport, no to sami wiecie, to jest niezła mobilność i bardzo silne działo, natomiast bardzo długi czas reloadu i niezbyt, niezbyt twardy pancerz jak na H T K. Natomiast Hellcat może być jako snajper, może walczyć jako med, może być spotterem. Naprawdę bardzo dużo różnych rozwiązań na niego można stosować i generalnie najlepszą taktyką według mnie jest właśnie przykampienie na początku albo granie jako spot zwyczajny, a potem jeżeli już przeciwnicy są lekko obici i już mniej więcej wiemy, gdzie są rozstawieni, wtedy dopiero ruszamy do boju i zaczynamy wykańczać ich w taki właśnie sposób. Wyjechałem tutaj, ta fałka była na jeden strzał dla mnie, teraz mamy A T siedem.
który nie ma najmniejszych szans w momencie, kiedy zajadą go dwa czołgi z różnych stron. Zobaczcie, już został dwie strza-, dwa strzały ode mnie. Zaraz wpakuję mu trzecią bułę, jeszcze podjadę tutaj sobie do niego od tyłu cały czas, żeby go zablokować w tym momencie, żeby już nie mógł się odwrócić i nie mógł w żaden sposób się na mnie tutaj ustawić. Strzelam mu w tył, jeszcze jeden strzał i już będzie po nim. No i zostanie nam Hellcat i I S drugi, który ma full H P, z tego co wcześniej widziałem. Aha, zapomniałbym, właśnie teraz zauważyłem. Jedynym problemem Hellcata naprawdę dużym według mnie jest to, że ma bardzo mało amunicji. Jeżeli długo pożyjecie i wykończycie dużo czołgów, a tutaj ten Hellcat bardzo fajnie mnie, bardzo fajnie mnie trafił, wiedział, że mniej więcej tędy gdzieś wyjadę i sobie ładnie przejął pozycję i mnie uderzył. Przejadę teraz przez miasto. Wracając do tego, co mówiłem wcześniej, Hellcat ma bardzo mało pocisków, naprawdę trzydzieści pocisków to jest zdecydowanie za mało jak na ten czołg, zwłaszcza jeżeli chcemy dłużej walczyć, bo te pociski dość szybko się kończą i trzeba uważać na to, żeby ich nie marnować po prostu. Czekam, aż ten Hellcat zgaśnie, tak jak teraz to się stało, i spróbuję wyjechać tutaj zza budynku i go niespodziewanie uderzyć. Zobaczcie, wyjeżdżam na moment, jest ten Hellcacik, dostał strzał i już ma mniej więcej porówno H P, więc szanse się wyrównały. Nie wyjeżdżam drugi raz, ponieważ on tutaj sto procent na mnie celuje. Poczekam na to, aż te czołgi, które tam są bliżej niego, w jakiś sposób podjadą i spróbują go zająć. Teraz to się właśnie udało. Strzelam do tego Hellcata i już go wykończyłem. Zostaje I S drugi jeszcze. siedem fragów, dwa tysiące osiemset damage'u w tym momencie, więc całkiem fajny wynik. Podjadę sobie tutaj do tego dołku. Z tego dołku jest bardzo fajne bicie na ten, na ten wyjazd na A dwa, A trzy. Jest I S, ponieważ mnie nie zobaczył, staram się jak najszybciej cofnąć. Strzeliłem zupełnie, zupełnie bez celowania, akurat udało mi się tak, że, że, że go przebiłem, ale po prostu ważniejsze było dla mnie to, żeby się cofnąć. Zobaczcie, mam tak mało H P, że jeden strzał od tego I S a, jeżeli ma sto dwadzieścia dwa milimetry działo A, najprawdopodobniej takie działo właśnie ma. Jeżeli mnie raz trafi, no to tutaj moja kariera w tej bitwie się już szybko zakończy. T trzydzieści cztery zajeżdża go z prawej strony, od przodu, więc ja nie będę tutaj stał i się strzelał z nim od frontu, tylko spróbuję go zjechać tą drogą od tyłu i spróbować go zaatakować z drugiej strony zupełnie. B D R pojechał na kapa, co jest według mnie dość dużym błędem. Powinien również ze mną jechać do tego I S A dwa i go spróbować wykończyć, bo jeżeli ten B D R będzie stał na kapie i nie daj Boże wykończy I S drugi i mnie, i Hellcata, to on zostaje sam i nie będzie w stanie skapować. Nie ma takiej szansy na to, żeby B D R był w stanie skapować w momencie, kiedy I S dwa będzie, będzie go atakował. Natomiast jeżeli byśmy zaatakowali we trzech tego I S A, to na pewno będzie większa szansa na to, żeby, żeby go wykończyć. Ten I S dwa jedzie teraz na T trzydzieści cztery, więc ja wykorzystuję tą chwilę, właśnie strzelił w tym momencie, wykorzystuję tą chwilę i strzelam do niego raz. Jestem pewny, że przeładowuje dłużej ode mnie, ponieważ ja ładuję jakieś tam siedem i pół sekundy chyba, on ładuje około jedenastu, to wiem, że jestem jeszcze raz w stanie go strzelić. Udaje mi się to zrobić, udaje mi się go wykończyć. trzy tysiące dziewięćset damage'u, I, i jakaś bardzo dobra gwiazdka, tam chyba dwa tysiące sześćset expa udało mi się na tej bitwie zdobyć. Wy właśnie widzicie te, te screeny, ja nie pamiętam dokładnie, ile to było. W każdym razie bardzo fajna bitwa mi się trafiła tym, tym Hellcatem i jestem z niej bardzo, bardzo zadowolony. Zresztą jak z całego tego czołgu, jeszcze jak sobie zrobię na nim żarówkę, to już w ogóle będzie rewelacja. Ostatnio nawiązałem współpracę z gry online kropka p l. Pewnie kojarzycie taką stronę, ona jest bardzo, bardzo długo w polskim internecie. Napisałem na nich fajny artykuł, tak mi się wydaje, że fajny artykuł o War Thunderze. Dam tutaj link w opisie filmiku, jeżeli chcecie sobie zobaczyć ten artykuł, to zachęcam do, do przeczytania i do zostawienia jakiegoś komentarza tutaj pod filmikiem, czy tam pod artykułem. A ja sobie y, idę teraz nagrać jakiś następny odcinek, bo, bo warto będzie chyba wrzucić teraz tych odcinków troszkę więcej, zwłaszcza że kończą się wakacje i wszyscy wracają pewnie do gry. Dobra, już nie przynudzam, nie przedłużam. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.